Witam Was, widzowie, jeszcze raz bardzo serdecznie. Pogadamy sobie tutaj tylko i wyłącznie na temat niżu genueńskiego, na temat e, Zatoki Genueńskiej. Hmm. To będzie przykład klasycznego niżu genueńskiego. A co to oznacza? <coughs> Pora wejść na osiemset pięćdziesiąt hektopaskala i tutaj widzimy tak. Niż nad Polską z frontami atmosferycznymi, wyż gdzieś w okolicach <coughs> Wielkiej Brytanii. Spłytki niż z Wielkiej Brytanii, który by zanurkował na południe, jednocześnie spychając chłodne powietrze nad Atlantyk oraz nad Zatokę Genueńską, która w, przez to, że Morze Śródziemne jest nagrzane, drodzy widzowie, uruchomi nam niż genueński. Prawdopodobnie będzie to kopiuj wklej z dwa tysiące dwudziestego drugiego mniej więcej, bowiem wtedy także nad rozgrzane wody Morza Śródziemnego napłynęła chłodna masa, to także były wyże na wschodzie i południu Europy. I tak, wtedy także mieliśmy niż genueński, który był przyblokowany, który dał u mnie na Kujawach opady śniegu od rana praktycznie do wieczora, plus jeszcze swoje dorąbała konwekcja. Czy tym razem konwekcja się pojawi? Za mało danych, aby jeszcze to powiedzieć. Wprawdzie niż genueński miałby się utworzyć ten właściwy już według modelu E C M W F siódmego na ósmego bądź ósmego grudnia, to jednak zostały jeszcze pięć sześć dni analiz, więc przyznam szczerze, że ja, widzowie, jak się uda, wrzucę kolejną analizę jutro, ewentualnie wrzuci się ją bezpośrednio jutro w godzinach wieczornych albo w czwartek po praktykach. Główna transmisja na żywo, jeśli będzie trzeba, bądź analiza nam się pojawi w piątek, bo w piątek mam wolny od praktyk, a jadę do szkoły na szesnastą trzydzieści, więc dwie analizy, poranna i południowa, na pewno się pojawią na kanale. No i co my tutaj popatrzmy? O właśnie. Chłodna masa powietrza nad Genuą, uruchomienie się niżu genueńskiego, idącego trasą V B, przyblokowanego, idącego w kierunku południowym, idącego w kierunku północnym, północno-zachodnim.
Niż genueński pojawia się mniej więcej gdzieś tutaj, albo gdzieś tutaj, albo tutaj. Generalnie Zatoka Genueńska jest tutaj. Zwykle jak spłynie jakiś niż, zejdzie i spłynie za nim chłodna masa, to się stworzy Genuen, który albo idzie trasą, tak jak widzieliśmy w poprzednim filmie, trasą V B, czyli taką mniej więcej. Może pójść taką, może pójść taką, może pójść taką, może pójść taką. W tym momencie będzie trasa taka V B połączona z zawinięciem go na północ, północny zachód, dzięki czemu ten obszar od, początkowo tutaj, a potem tutaj będzie narażony na prawdopodobnie długie śnieżyce. Aczkolwiek jeszcze jest za mało danych, żeby to skompletować. Podobało się? Zostaw coś po sobie, dziękuję. P S. Zostaw lajka i suba, by być na bieżąco, koniecznie z dzwoneczkiem, by nie przegapić odcinków ani transmisji na żywo odnośnie niżów, niżów odnośnie pogody. Dziękuję, pa pa!